I ostatnia grupa Nestora, czyli Gołubie. Gorące brawa dla nich.
Latają dziewczyny za moją osobą, a ja taki głupi za tobą, za tobą. Mówią chłopaki, łóżka pozłacane, a ja z tobą wolę po krzywach na sianie. Czerwone i górę, chodź ze mną na górę, na górę, dam ci klucz od bramy, tam się pokochamy. Czerwone i górę, chodź ze mną na górę, na górę, dam ci klucz od bramy, tam się pokochamy. Jak ten Kasanowa, mówiłeś mi stale, prosi Zwodziłeś, póki mnie nie miałeś. Mówiłeś facety, że mi będziesz wierny, a ty żeś w burasie wyburasił kasie. Czerwone i
Proszę Państwa, cygan i cyganka w
A co tu weselne gody? Och, pani młoda, wyglądasz jak jagoda, ubrana jesteś jak ten róży kwiat i śmieje się dziś do ciebie ten cały świat. Jakżeś na ślub jechałaś, to ja, cyganka, obok ciebie stała. Tam na każdym koniu skóra 7 razy zadrżała i twoje serduszko też zadrżało. Lecz byli tam świadkowie, druhny i druhowie, jak ty z tym wiankiem na głowie, a obok twój ulubiony, klękliście przed ołtarzem, świece się paliły, organy wam grały, ręce wam związano i w ten czas, pani młoda, wróciłaś do domu już nie tą, co byłaś. Wianeczek zwiędły, policzko zbladłe, a panieństwo już przepadłe. Już jest z księgi wypisana, inaczej nazwana. Odeszłaś że z domu od rodziców, a ktoś inny cię odziedziczył. A ty, pani młody, ty się ożenił, ty wiesz, co to znaczy? To ja, cyganka, ci wytłumaczę. Zabrałeś dziecko z domu od rodziców, którzy się nią nie opiekowali. A ty teraz będziesz się nią opiekował. Dziś ją kochasz i szanujesz, złote góry obiecujesz, ale za rok, za dwa to już nie będzie ci taka ładna, taka miła, bo nic w życiu ludzkim dobrze ci nie uczyniła. W życiu ludzkim różnie tak bywa, nawet pękają miłości ogniwa. Dziś źle na stół postawiła, jutro źle talerze pomyła, a pojutrze źle obiad zgotowała. Odtąd się zacznie historia cała, odtąd już nie będzie twój miły, miły mąż, ale jako ten wstrętny wąż, bo tam za płotem będzie stała ładyneczka, panieneczka i twoja własna zaniedbana żoneczka. A więc państwo młode, żyjcie w zgodzie, jak te ryby w tej czystej wodzie. Do widzenia, państwo młode, do widzenia, goście mili. A dajcie z cyganom wypić, abyście byli w oborze, w komorze, w każdym kątku po dziesiątku.
Proszę Państwa, a teraz zapraszamy do wspólnej zabawy.
Obiecała mi, że się spełnią moje sny, w mych marzeniach na zawsze Już będzie żyć. Czy odgadnie ktoś, jak na imię ona ma? Nikt jej nie zna, tylko ja.
Wspaniale, proszę. Piękne uwieńczenie, słuchajcie, naszego finału Nestora. Tutaj macie szwagra, który tutaj rozlał już pana Tadeusza.
Pragnę przy niej być, tylko patrzeć w oczy jej. Czy wysłucha i wszystko będzie okej. Nie wiem nawet, czy odwzajemni miłość mi. Będę
No, i to było Gołubie, wesele Agnieszki i Józefa.
Tak się stało.
Gorące brawa jeszcze raz.